Cześć! Dzisiaj poopowiadam Wam trochę o moim życiu zawodowym. Bo nie wiem, czy wiecie, nie no, w sumie na pewno nie wiecie, ale ja całkiem niedawno, przez około 1,5 roku pracowałam w agencji marketingowej, która zajmowała się pozycjonowaniem stron internetowych. No i właśnie praca w tej firmie pozwoliła mi na to, żeby dokonać pewne spostrzeżenia na temat tego, jak funkcjonuje biznes w internecie. Ogólnie to moja praca w dużym stopniu polegała na tym, że przygotowywałam teksty na strony internetowe klientów. Były to w głównej mierze sklepy internetowe, też pewnie jacyś producenci, generalnie osoby, które chciały jakieś swoje produkty sprzedawać za pośrednictwem internetu. No i z pozoru wszystko wydawałoby się, że jest okej, że po prostu ja sobie tam tworzyłam jakieś teksty i dzięki temu te konkretne firmy mogły zwiększać swoje zyski, ich sprzedaż rosła. Teksty, które ja przygotowywałam, jakby przede wszystkim tworzone były w taki sposób, żeby reagowała na nie wyszukiwarka Google, żeby uznawała właśnie <laughs> tą ofertę tych konkretnych sklepów internetowych, stron producentów za bardziej atrakcyjną dla klientów i aby w pozycjach, w wynikach wyszukiwania na jakieś konkretne hasła wpisywane w wyszukiwarki, aby te strony pojawiały się wyżej w wynikach wyszukiwania. No nie wiem, na przykład sklep z butami, który chciał sprzedawać buty damskie zimowe, skupiał się <laughs> na tym, aby właśnie ta konkretna fraza, czyli buty damskie zimowe, po wpisaniu w wynikach wyszukiwania, aby to właśnie strona tego sklepu, aby oferta tego sklepu pojawiała się w wynikach wyszukiwania jako pierwsza. Jednym z moich klientów był sklep ze zdrową żywnością. On tam w swojej ofercie miał jakieś różne suplementy diety, źródła, mniej lub bardziej naturalne zamienniki cukru, czyli jakieś substancje słodzące i inne rzeczy, które no, przynajmniej w teorii powinny być zdrowe, no skoro był to sklep ze zdrową żywnością. Sklep ten, zanim ja zaczęłam się nim zajmować, zanim to stał się mój sklep, posiadał już na swojej stronie internetowej opisy tych produktów, które sprzedawał. Był to sklep, który już wcześniej funkcjonował i którego jakby strona internetowa te różnego rodzaju teksty zawierała. No i nagle okazało się, że Sanepid przyjrzał się tej konkretnej stronie internetowej, przyjrzał się temu internetowemu sklepowi ze zdrową żywnością i pewnego razu wlepił tej firmie, wlepił temu sklepowi kilkadziesiąt tysięcy złotych kary, ponieważ okazało się, że to, co on na tej stronie umieszczał, informacje, za pomocą których chciał zachęcić klientów do zakupu oferowanych przez siebie produktów, to był stek bzdur. No i w momencie, kiedy ja przejęłam ten sklep, kiedy to ja zaczęłam jakby zajmować się treściami, które zawarte były właśnie na stronie internetowej tego konkretnego klienta, to moim zadaniem było jakby przejrzeć te wszystkie treści i usunąć wszystkie informacje nieprawdziwe, pozbyć się tych wszystkich treści, których właśnie sanepid mógłby się doczepić. No i w następstwie jakby w zamian stworzyć własne teksty, własne treści, które już byłyby w pełni poprawne i zgodne z tym, jakby zgodne ze stanem faktycznym w taki sposób, żeby sanepid nie mógł mieć żadnych zarzutów, żeby uznał, że sklep funkcjonuje w zupełnie uczciwy, prawidłowy sposób. Więc niby też, no, <laughs> nic złego, idzie do przodu. Tylko jak w efekcie, jak to wyglądało? Okazało się, że koło opisów produktów, które były bogate w treść, które zawierały rzetelne, prawdziwe informacje, które mogły w jakiś sposób właśnie zachęcać klientów do tego, żeby dane produkty kupowały, pojawiały się również takie produkty, przy których cała treść, cała możliwa do umieszczenia treść, to było na przykład coś w stylu produkt sprzedawany w solidnym, tekturowym opakowaniu. I tyle, nic więcej. Nie dało się o tym produkcie napisać nic rzeczowego, <laughs> nic prawdziwego, nic takiego, do czego właśnie ten sanepid nie mógłby się przyczepić, ponieważ w rzeczywistości ten produkt nie miał żadnej wartości i był totalną ściemą. No i być może zwróciliście uwagę, że czasem właśnie w przypadku niektórych sklepów internetowych sytuacja wygląda tak, że załóżmy przy 5 produktach jest bogaty opis na ileś tam tysięcy znaków, nie wiem, całe zdania, akapity, treści, a przy jakichś innych produktach nie ma nic albo prawie nic, prawie żadnej treści, tylko właśnie na przykład informacja o opakowaniu, nie wiem, o wadze danego produktu. Mi wcześniej wydawało się, że po prostu wynika to z tego, że nie wiem, że jest to nowy produkt na stronie internetowej i osoby odpowiedzialne za tworzenie tych tekstów jeszcze nie zdążyły danego jakiegoś opisu wprowadzić, no i dlatego przy niektórych produktach ten opis jest, a przy innych nie ma. No a okazuje się, że rzeczywiście czasem prawdopodobnie tak to wygląda, ale często ten brak opisu może wynikać z tego, że po prostu nie da się nic prawdziwego <laughs> na temat tych produktów opisać, ponieważ no nie mają one w sobie w rzeczywistości nic takiego wartościowego. I to dotyczy W głównej mierze właśnie tego rynku związanego ze zdrową żywnością, suplementami diety, z tymi produktami, które z pozoru mają nam, nie wiem, poprawić nasze zdrowie, sprawić, że będziemy się lepiej odżywiać. No a <laughs> w rzeczywistości to mają jedynie opróżnić nasz portfel i wyciągnąć od nas nasze pieniądze. I jako przykład podam Wam jeden z moich ulubionych, najbardziej zapamiętanych produktów, który właśnie ja pozycjonowałam. No i właśnie jednym z takich produktów był diatomit, czyli ziemia okrzemkowa. I o co z tym produktem chodziło? Diatomit jest to w sumie rodzaj rozdrobnionej skały, która w swym składzie zawiera krzem. A krzem z kolei stanowi jedną z substancji odżywczych, <laughs> która jest potrzebna do prawidłowego funkcjonowania organizmu człowieka. Czyli wydawałoby się, że wszystko jest spoko. Diatomit zawiera dużo krzemu. A krzem jest potrzebny dla człowieka, czyli ludzie powinni jeść diatomit i wtedy będzie wszystko fajnie. Tylko że w rzeczywistości ten diatomit, ta ziemia okrzemkowa, rzeczywiście ten krzem posiada, jednak w takiej formie, że człowiek nawet po spożyciu tej ziemi okrzemkowej, że po prostu ten krzem, który w tym diatomicie się znajduje, nie jest w żaden sposób przyswajany, wchłaniany przez organizm człowieka. I jedyne, co ten diatomit może spowodować, to to, że w niektórych przypadkach może doprowadzić do jakichś problemów żołądkowych. I tyle. I nic więcej. A pomimo to ten produkt jest sprzedawany w sklepie ze zdrową żywnością i sugerowane jest klientom, że dzięki jakby spożywaniu tego produktu będą oni, nie wiem, zdrowsi, lepiej odżywieni, szczęśliwsi i w ogóle ich życie będzie lepsze. No moim zdaniem jest to zwyczajne oszustwo, a pomimo to ten właśnie produkt, ta ziemia okrzemkowa, znajduje się w ofercie wielu sklepów internetowych. No ale dobra, ten sklep internetowy, którego pozycjonowaniem ja się zajmowałam, uznał, że nie może umieszczać żadnych nieprawdziwych treści na temat tego diatomitu na swojej stronie internetowej, ponieważ boi się sanepidu i nie chce dostać kolejnej kary. No i co w takiej sytuacji? No, okazuje się, że w takiej sytuacji najlepiej skorzystać ze współpracy z influencerem, czyli z jakimś blogerem, vlogerem czy tam innym twórcą internetowym. Jeżeli to nie bezpośrednio dany sklep internetowy, dana firma umieści na swojej stronie nieprawdziwe informacje, ale zrobi to influencer, chociażby w swoim filmiku na YouTubie, który przecież on tylko dostał produkt do testów i to jest jego subiektywna opinia, on nie jest sprzedawcą, jedynie wyraża swoje zdanie na temat danego produktu. A że to będzie stek bzdur, no to co z tego, kto się będzie tym przejmował, on dostał za to pieniądze, więc wciska swoim widzom, obserwatorom, czy tam nie wiem komu, <laughs> fanom, ludziom, którzy go oglądają, skit. Zwyczajnie ich oszukuje, świadomie bardziej lub mniej, ale to robi. I właśnie dlatego tak często sklepy internetowe, producenci chcą korzystać ze współpracy z influencerami, ponieważ wszystkie te treści, które umieszczane są w tych, no, takich powiedzmy nieoficjalnych formach reklamy, nie mogą być odbierane jako coś, jako treści, za które ten dany sklep, dany producent jest odpowiedzialny, więc chociażby Sanepid nie może w żaden sposób czepiać się o to, nie może karać tych sklepów, tych producentów i jakby <laughs> z punktu prawnego wszystko jest okej. A że jest to dalej oszustwo, jest to dalej sposób na to, żeby wmawiać klientom, że jakiś produkt jest wartościowy, pomimo że nie jest, no to w sumie kogo to obchodzi. No i <laughs> to, o czym ja mówię, wydaje mi się, że w głównej mierze dotyczy właśnie branży związanej z tak zwaną zdrową żywnością, ewentualnie z jakimiś suplementami diety dla sportowców, z wszystkimi tymi produktami spożywczymi, być może także kosmetykami, ale tego nie wiem, ale na pewno z tymi produktami spożywczymi, które sprzedawane są właśnie jako coś zdrowego, wartościowego, pomimo tego, że takie nie są. I oczywiście nie twierdzę, że każda sytuacja, w której influencer, w której youtuber, bloger, instagramer czy ktoś tam jeszcze decyduje się na współpracę z jakąś firmą, jest sytuacją nieuczciwą, która dąży do tego, żeby oszukać swoich klientów. Jednak chciałam zwrócić Wam na to uwagę, że takie sytuacje istnieją, że faktycznie praktyką stosowaną w świecie internetowego biznesu jest to, żeby za pomocą chociażby treści przedstawianych w filmach na YouTubie przez osoby z pozoru niezależne, niezwiązane z danym sklepem, z danym producentem, przedstawiać treści nieprawdziwe i po prostu oszukiwać konsumentów. I też nie nakłaniam Was do tego, żeby teraz z góry wszystkie, nie wiem, YouTube'owe czy tam blogowe recenzje, testy, opinie traktować jako nieuczciwe, nieprawdziwe. Z pewnością tak nie jest. Wierzę, że jest wielu rzetelnych influencerów, którzy dbają o to, by to, co przedstawiają w swoich filmach, postach, blogach i tym wszystkim, co tam sobie tworzą, żeby było zgodne z prawdą i uczciwe. Jednak zdaję sobie sprawę, że chociażby w przypadku zdrowej żywności jest to temat na tyle skomplikowany, trudny, że pomimo dobrej woli, często nawet sami właśnie ci twórcy internetowi nieświadomie mogą wprowadzać konsumentów w błąd. I co ja jedynie mogę jakby radzić, jak można wyjść z tej całej sytuacji? Radziłabym Wam, żebyście zawsze zwracali uwagę na to, jeżeli na przykład, nie wiem, interesujecie się jakimś danym produktem spożywczym, który ma niby przynosić zdrowotne właściwości dla waszego organizmu, to zawsze porównajcie sobie, czy te treści, które znajdują się właśnie w takich nieoficjalnych źródłach, czy tam mniej oficjalnych, jak chociażby filmy na YouTubie, czy one w jakikolwiek sposób pojawiają się też w oficjalnych materiałach danych producentów, danych sklepów internetowych. Czyli jeżeli taki diatomit, który jest bezwartościowy, ale nie wiem, jakiś bloger opisuje, że on może być doskonałym źródłem krzemu. Jeżeli wy taką informację znajdziecie tylko w recenzjach, w filmikach właśnie jakichś tam influencerów, ale na ten temat nie ma żadnej informacji na oficjalnych stronach internetowych danego sklepu ze zdrową żywnością, no to powinniście się dwa razy zastanowić, przeanalizować, czy przypadkiem nie jest to ściema, bo bardzo często może się okazać, że po prostu prawdą to nie jest i dany produkt nie posiada żadnych wartości i zwyczajnie nie ma sensu go kupować, ani tym bardziej nie warto go spożywać. Dobra, to chyba tyle. Mam nadzieję, że to, o czym opowiadałam, nie jest jakoś przesadnie zamotane, że wiecie, o co mi chodzi. Zresztą ja mam samych bystrych widzów i na pewno zrozumieliście, co chcę Wam przekazać. Jedynie właśnie zachęcam Was do takiej większej czujności, do bardziej krytycznego podchodzenia do treści, które znajdują się w internecie, bo niestety, ale nie twierdzę, że <laughs> wszyscy ludzie prowadzący biznesy w internecie to oszuści.
Ale z własnego doświadczenia, z <laughs> tego wszystkiego, co jakby na własne oczy zobaczyłam podczas tej mojej półtorarocznej pracy w agencji marketingowej, wiem, że bardzo wiele firm, bardzo wiele osób działających właśnie gdzieś tam w branży zdrowej żywności, suplementów diety i tego typu <laughs> spożywczych nowości, to nie są uczciwi ludzie, a na pewno nie do końca i co? <laughs> Nie warto dać się im oszukiwać. Dobra, dziękuję Wam bardzo, na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do następnego filmu i kupa. A właśnie, jeżeli nie subskrybujecie jeszcze <laughs> mojego kanału, no to chyba czas najwyższy to zmienić. Dzięki, trzymajcie się, pa.